PEGI 18.
War. War never changes.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Rej, a przed wami poradnik z Fallouta 76, gdzie farmić zębatki. Słuchajcie, na początku pokazuję miejscówkę, do której no, dostęp jest taki łatwiejszy dla niskich leveli, powiedzmy sobie. To jest krajowa, izolowana instalacja radiowa, słuchajcie. Tutaj możemy sobie troszeczkę pofarmić z wiatraczków, jak i z maszyn do pisania. Ja też pokazywałem, gdzie można farmić właśnie maszyny do pisania w innym poradniku. W poradniku dotyczącym właśnie zbierania śrubek i to jest to Państwowe Centrum Badawcze Radio Astronomii. Tam też sobie pójdziemy, ale najpierw tutaj. Op. Oczywiście pamiętajcie, że nie lecą one z telefonów, tylko z maszyn do pisania i z wiatraczków. Jak mówiłem, taką drugą właśnie łatwą miejscówką dosyć to jest Państwowe Centrum Badawcze Radio Astronomii. No i tutaj też właśnie zbieramy wiatraczki i maszyny do pisania z biurek.
Kolejnym takim miejscem dobrym do zbierania jest budynek administracji państwowej w Charlestown. Tylko tutaj już od razu uprzedzam, jest o wiele więcej potworów niż w poprzednich dwóch lokacjach, więc najpierw je wyczyszczę, a później pokażę Wam, gdzie znaleźć maszyny do pisania. Dobrze, słuchajcie, jak jesteśmy już w środku, biegniemy sobie tak, tak, biegniemy. Tu jest już, o, pierwsza maszyna do pisania. Walnąłem się. Tutaj jest. Są aż 4. Tak właściwie, powiem Wam szczerze, niestety to jest na tyle, jeśli chodzi o tą lokację. I w ogóle jeśli chodzi o takie szybkie zbieranie z lokacji. Teraz Wam natomiast pokażę inny sposób. Jesteśmy, słuchajcie, na wyspie Szpona Śmierci, gdzie zawsze respi się Szpon Śmierci. I jak widzicie, tutaj 6 różnych zębatek, kawałki czarnego tytanu, jeśli ktoś potrzebuje. W tej podstacji także macie 100% na to, że będzie szpon śmierci zrespiony, tylko to on już jest na wyższym levelu razem z mrówkami. Dobra, słuchajcie, to by byłoby na tyle, jeśli chodzi o takie miejscóweczki. Oczywiście szpony śmierci możecie także znaleźć w innych lokalizacjach, tylko one spełnią się bardziej randomowo. To są dwie stuprocentowe miejscówki. Słuchajcie, trzecia kiedyś była miejscówka też stuprocentowa, ale już nie jest jakby, może tylko jakby ktoś nie wiedział, to jest składowisko tutaj już jest przejęte przez NPC-ów i tam już generalnie się wewnątrz nie respi. Wiem, próbowałem, więc zaufajcie mi na słowo. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że pomogłem. Jeśli pomogłem, zostawcie lajka, zostawcie suba. Trzymajcie się, do zobaczenia. A ja.